Witam wszystkich na kanale lebiodagamer e, i zobaczymy sobie kolejne demo z kolejnego tytułu. E, jest to gra Car Shop Simulator bodajże. Czekajcie, aż muszę zobaczyć, jak to e, się nazywa, żeby was w błąd nie wprowadzić, aby Car Service Simulator. E, zobaczmy sobie jakieś tu ustawienia. E, pewnie języka polskiego nie uświadczymy, ale sprawdźmy. No, a niestety nie. Co do samego nagrania, no to dobra, niech to będzie na przykład, nie wiem, Full H D, albo dobra, zostawmy do cztery K, zobaczymy przynajmniej, jaka będzie optymalizacja. Audio, music wyłączamy, kontroler, no to tu raczej nie ma nic specjalnego. No i zagrajmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało, co ta gra na etapie demo sobą reprezentuje, bo wiadomo, że w wersji finalnej ona będzie się zapewne troszeczkę różniła. Zobaczymy, ocenimy, co my tu mamy. No to dobra, no to logiczne, no to jak w demówce, tu akurat nas nie zaskakuje to. Co my tu będziemy robili? Co mam z tym zrobić? Wyrzucić. Oj, ale powiem wam, że myszka to zapitala tak, że... Dobra, cyk, no to posprzątajmy już. No to rozumiem, że będziemy musieli zrobić. No, czekajcie, muszę tą myszkę troszeczkę jej, że tak powiem, czułość zmienić, bo przecież tu dostajemy oczopląsu wszyscy. Dobra, musimy te wszystkie śmieci pozbierać. To jest nasze pierwsze zadanie. A, tu jest jeszcze, nie trafiłem jednym. Dobra. Teraz jest zrobione. We need a business name now. Dobra, jak tu mam wejść? Open. Mm, komputerek. Co my tu mamy zrobić? Shop. Info. Please open the computer in the garage and enter the decoration section to change the... Okay, edit. No to co, no nie będzie to nic odkrywczego. Lebioda garaż. Dobra. Teraz co nam będą kazali zrobić? Open the garage. I przygotować się na przyjazd klientów. No i co mam tu, jak mam to otworzyć? A, czyli decydujemy, kiedy będzie zamknięty, kiedy otwarty. Okej, dobra. No i ja to otworzyłem. Open. No to chyba mają przyjechać, rozumiem. Go to the front.
No ale garaż to jest w którym miejscu w sumie? Rozumiem, że to? Czy to? Nie, no chyba to. Dobra, troszeczkę się już lekko to przycina, więc zjeżdżam od razu z rozdzielczością, bo chcę, żeby ta przyjemność z rozgrywki była... No i co? No, w sumie to niewiele zmieniło. Jeszcze też bym troszeczkę zjechał z tą czułością myszy, bo naprawdę się to ciężko tu operuje. Dobra, no teraz to już jakoś jest. A tu przyjechał, dobra. Car info. No, czy może, no, let's check. I co on chce? Tylko umyć auto? No dobra, no to co, lecimy. Enter the price. Marketowa cena to jest trzydzieści trzy. No dobra, nie przesadzajmy, trzydzieści pięć. Ok, czyli się zgodził, rozumiem. Get into the car. Ok, F-ką. And drive to wash. Tu była gdzieś ta myjnia. Fajnie, że to czterdzieści na godzinę już jedzie. Za chwilę temu zarysujemy to auto. No, takie trochę to sterowanie bym powiedział mocno. Dobra. Jezus Mario, święto. Przyspiesza to w ułamku sekundy. Stop. Dobra, wyszliśmy stąd na szczęście. Co my mamy wziąć? Soap? Tak. Interact E. Czyli teraz mamy to spienić. No graficznie też, no nie powala. Jak to są... Aha, bo to nie całkiem, tylko... Dobra, no ja wiem, że jest soap, ale to trzeba wszystko ładnie zrobić. Nie ma lipy. No graficznie to to też, tak jak mówię, no nie powala. E, czyli tak, tu odkładamy. Teraz zabieramy z wodą i musimy to wszystko zmyć. No, takiej myjki jeszcze nie widziałem. Co tu? Co ja zrobiłem? No co jest?
Aha, czyli tamtych jednak nie domyłem. Powiem wam szczerze, takie pierwsze, pierwsze odczucia znowu jakieś takie troszeczkę mieszane. Is not soapy. No dobra, no to co, musimy jeszcze do, dopianować ją. Dobra, co oni tu, co mamy jeszcze z soapy? Dobra, teraz jest soapy. To też. To też. I jeszcze coś? Chyba tyle. O Jezus, znowu nie trafiłem na stół nawet. No. Gdzieś tu było, się tak na zielono zaświeca, ale, ale trafić w to? Dobra, srał dziad, niech to leży. Dobra, tu umyte. Tu umyte. Tu umyte. Okej, brakuje nam wody, do jakiegoś water tanka mamy iść. No interact. No i co? I co, już jest pełne? Jezu, jeszcze to. A to jest pusty ten baniaczek. No to dobra, jeszcze raz. Może tu coś musimy odłożyć na przykład? Z jakiegoś powodu? Jak to mam napełnić? No co jest? Jest interact, nacisknij E i się tu nic nie dzieje. No dobra, to jest w stanie perfekcyjnym. No to jest dalej puste, no to jak ja mam to nalać? No i co mam tu zrobić niby? Powiem wam, że... No dobra, biorę ten pistolet na wodę, no i co? Było, że mam tu podejść i jak mam to zapełnić? No bo to przecież nie leje teraz. No. There is no water. No to chcę, żeby było water.
Jezu, no powiem wam, że tak patrzę trochę przez pryzmat tego e, Train Station, gdzie to było praktycznie gotowa gra. Wyglądała dobrze, no na logikę, no przecież tu jest kurek jakiś, tak? Co ja mam tu zrobić, żeby to poleciało? Zabrać tego nie mogę, tu uruchomić wody nie mogę. A powiem wam, że no graficznie to to wygląda, no nie wiem, no ocencie to sami, ale w mojej ocenie to wygląda, bym powiedział, mocno średnio. No i co mam tu zrobić teraz, żeby ta woda się tu nalała? There is no water. No to to widzę, że nie ma there is no water. No i jak mam tu nalać? Przecież to będzie trwało dziesięć lat, zanim ja tu cokolwiek zrobię. Myszką nie mogę. Tu... O Jezus. To też nie mogli napisać, że to ma być yy, myszką. No, lejrzysz na to. Dobra, to. Jeszcze ten błotnik. This car is not soapy. No niech ich chuda świnia goni. No to co? Dobra. Udało się. A ogólnie rzecz biorąc też mam mocno mieszane uczucia. No, lejrzesz to. To już jest water gun. Aha, muszę odpowiednio... Serio? Aha. Dobra, i mamy zaparkować auto. Dobra, zróbmy to. I powiem wam tyle, że na tyle nie mam ochoty w to dalej grać, że na tym jednym zleceniu, już pomijając, patrzcie na a, jak się tym jeździ. Graficznie to też bym powiedział, że takie lata, ech, jakby to powiedzieć, no nie licuje to, że tak powiem, z obecny grami z obecny, no patrzcie, chcę zahamować tylko. Nic nie naciskam. Stop. Chcę wysiąść. No patrzcie. No, no i teraz jest jeszcze uszkodzony zderzak. No super. Dobra, nic mu nie będzie.
Masz pan, może pan nie zauważysz. Call customer. Może nie zauważę. Aha, pierwsze muszę wybrać numer rejestracyjny. No to mamy to. I co mamy? Jak mam to? Call. Zadzwonić. I mam czekać. No może nie, zauszko- nie zauważy tego uszkodzonego zderzaka. Strasznie kwadratowe. O, idzie. Sterowanie. Mało intuicyjne. Ziomal. Nie idź do tyłu. No. No, faktycznie troszkę mu obrysowaliśmy, ale kto by to na to zwracał uwagę. Powiem wam tak. Grafika jest, jak każdy widzi, bo żeby nie było, na ten moment jest high, ultra. Dobra, dajmy ultra nawet. Zobaczmy, co to zmienia. No, te tekstury dalej są, bym powiedział, takie no mocno średnie, no. Co tu dużo mówić. Ale no takie wrażenia są, powiem szczerze, kolejny przyjechał, ale nie wiem, czy ja chcę to jeszcze zrobić. I wiecie co, chyba tego nie będę kontynuował. To, to jest oczywiście tylko moja opinia, wersja demo, więc też różne rzeczy w finalnej wersji mogą wyjść, ale no ta gra również nie zawładnęła moim sercem, tak jak to było w przypadku Train Station, gdzie tam będę czekał po prostu na tamten tytuł. A tutaj no niekoniecznie. No patrzcie, jak to jest zoptymalizowane. Zresztą ta gumowa taka skokowa jazda. Ech. Ocencie sobie to sami. O, tu się robią kolejki, ale to już nas nie dotyczy. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Cześć.